Pierwsze dwa zakręty pokonujemy bez użycia hamulca. Ciśniemy ile fabryka dała, wszakże przed nami prosta Kemmel. Auto się tutaj rozpędzi do blisko dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Prosta kończy się szykaną prawo-lewo, przed nią trzeba mocno hamować. Szykany pokonujemy na trójce, odpowiednio operując pedałem gazu. Zakręt w prawo pokonujemy na pełnym gazie, nie zważamy na te ostrzeżenia żółtej czy czerwonej linii. Następnie nawrót w prawo. Nie można go pokonać zbyt szeroko, tutaj sporo ludzie tracą. Po tym lekkim zakręcie w lewo czeka nas łuk w lewo, bardzo zdradziecki, trzeba przed nim troszeczkę przyhamować, wrzucić czwórkę, by auto miało kopa. Jak widzimy po prawej piaskowa pułapka, ludzie dość często wchodzą w ten łuk za szeroko, zbyt szybko i dają się w nią złapać. Następnie sekwencja zakrętów prawo-lewo, pokonuje się je odpowiednio operując pedałem gazu. Przed kolejnym zakrętem w prawo zwalniamy, wrzucamy trójkę. Czeka nas sekwencja łatwych zakręcików, które pokonujemy na pełnym gazie. Nie zważamy na te ostrzeżenia żółtej linii, czyli żeby troszeczkę zwolnić. Zwalniać, a właściwie mocno hamować będziemy dopiero teraz przed tą szykaną. Hamowania nie można spóźnić. Kto przestrzeli szykanę, naraża się na dyskwalifikację, bądź też komputer doliczy mu te pięć sekund kary. Spa kończy się nawrotem w prawo. Hamowania nie można opóźnić, ponieważ wzięcie tego nawrotu zbyt szeroko wiąże się z minimalnymi stratami.